Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Rom, nie z Klubu Romantyki, z Don't Starve'ika, w którym walczymy sobie z pajęczycą chyba jeszcze. Mam nadzieję, że jeszcze jest. O, tam jesteś, terroryzujesz pół mapy, rozumiem sprawę, rozumiem. E, mimo wszystko ty terroryzuj sobie tam, a ja sobie pozbieram to, co jest mi potrzebne. E, I jak w końcu pajęczyca zostanie pokonana, to te przydupasy jej musiałabym ich się najpierw pozbyć. Chodźcie, chodźcie, przydupaski. Dobra, ja, ja uciekam, ja uciekam. Ym, I sobie powalczę z tymi przydupasami na górze. Oj, oj, ale się trochę umierzyli. Super, cudownie. No dawaj, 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 nie przestawaj. Jeszcze Abi się musiałabym przyzwać. O, fuck. Ja zapomniałam. Prawy przycisk. Dobra, lecimy. Dobra, dobra, spokojna wasza ta. Abi. Abisiu. Każe jest. Ja cię potrzebować. Abi, gdzie jesteś? Pajęczyna ta się regeneruje, nie? I przyzwij ją. Ty mały gnojku. Nie będziesz mnie lał. Przecież ona jest gdzieś. Tylko gdzie? Okej. Przyzwij, no chodź, siostra. O, dobra. To jest tak. Ja cię muszę passive aggressive. I idziesz na pająki. No, dawaj, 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 dawaj. Dajemy, dajemy, dajemy. Pajączyca się już za bardzo zregenerowała. Szybko. Dawaj, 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 nie przestawaj. Jak ona nie srała tych małych gówniaków. Jeszcze jedno uderzenie mogę. O, fuck. Ale ja mam u góry ten, dobra, spoko, lecimy. Może zdążę przed tym. Chociaż oni mi zjedzą jedzenie. Shit. Próbujemy, próbujemy. Można i tak. No jak mi się udało, <laughs> może skończę tę historię od instalowania. Tak z dupy spróbowałam przeciągnąć dzisiaj do kosza i się udało. I um, jak mi się już udało... Tam jest ten, dobra. Jak już mi się udało, para od moich rzeczy, to potem zainstalowałam od nowa cały Steam. Ale proces weryfikacji, że ja to ja, to jest jakaś porażka. Nie, nie widzisz mnie. Przecież ty mnie nie widzisz, zostaw mnie.
O, sra tymi gówniakami. Pomysł był dobry. Uzbrojenie słabe. Ja muszę stąd wziąć kilka rzeczy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Proszę cię, proszę cię. Kask, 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 kask. Potrzebuję kask. Mm. To był kiepski pomysł, żeby się odradzać teraz. No cóż, poczekamy do rana, kiedy kask nie będzie taką naglącą potrzebą. Bo... Dobrze, mamy ten, ten do odżywania. Sobie tu poczekam gdzieś. O, tu jest pięknie. No i co? No i jak... E... Przepraszam te wszystkie weryfikacje, że nie jestem robotem. Nigdy w życiu nie przechodziłam tak skomplikowanej weryfikacji. Naprawdę. Sama przez chwilę zwątpiłam w to, że jestem człowiekiem. I się zaczęłam też zastanawiać, na przykład, czy motocykl, skuter to jest to samo dla Steama co motor. Przepraszam, przytkało mnie. Skutek picia fanty. W ogóle taka śmieszna historia. Dawniej bałam się pić pomarańczowych napoi, a teraz yy, w ogóle jeść pomarańczowych rzeczy. Nie pytajcie. Taka tam fobia. Yy, a teraz już jest git w miarę. I wypiłam, jakby Fanta stała się teraz moim ulubionym napojem gazowanym. I wiecie, tak, jedna butelka tygodniowo max. Ale jak ją otworzę, to jest później cyrk, bo trzeba to wypić. I ja jestem taką osobą, że mi jest żal na malutką butelkę. Ja wolę kupić dużą i to jeszcze na promocji. No i potem piję, nie? <coughs> Dzisiaj dopiłam resztkę, szklanka mi została, także jest git. Bo spoko, mogłabym dopić dłużej. Tylko że później jak te bąbelki ulatują, to już nie jest takie dobre. I tak mnie teraz przytyka po tej... <coughs> Przepraszam, um, fancie, po tym piciu. No a dodatkowo latują kostki lodu. No bo jak żeby inaczej, inaczej być nie może, bez kostek lodu. Kto to widział? O fuck! To żebym się wybrała, kuźwa mać. Don't! Don't, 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 puść mnie, chciałam stąd uciec. A! A! Nie mogę. Nie mogę, no. Może jako duch spędzimy... O, o, może ja to przepchnę, wiecie? Ja to wszystko przepchnę. A mogę cię nawiedzić? A jestem głupia. Chodź, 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 nawiedzę cię. Wypinka, ja chcę moje rzeczy odzyskać. Dobra. To też jest sposób, wiecie? Nie, no dobra, ja nie będę się całą wieczność bawiła w przepychanie rzeczy. Lecimy jeszcze raz do portalu. I spróbujemy jeszcze raz się tam podkraść po moje rzeczy. A będzie ciężko, bardzo ciężko będzie. Z moim życiem. A nam się nie zmniejsza życie, prawda? To czarne, na szczęście nie, bo bym nie miała pojęcia, jak się to wziąć w ogóle.
Sytuacja jest kiepska, wam powiem. A ciebie co tu przywiało? Czekajcie, ja się muszę poruszać. Tak o. Szkuźwa, bliżej moich rzeczy już podejść nie mogłeś. Mendo. Społeczna. Czy ona specjalnie chodzi koło moich rzeczy? No, wypikajcie, wypikajcie tam na górę. O ty mały gnoju. Co? Będziesz skakał będziesz do mnie? Ty mendo, co się... Don't touch me. Mm. Jak się pozbyć tej mędy biegającej za mną? Ja nie mam nic, czym mogłabym go bić. To jest mój błąd, wiecie? Nie wzięłam sobie... Ja wiem, co mogę zrobić szybko. Raz, dwa. Tylko muszę wypinkalać, bo wiecie, co bym zrobiła? Pochodnie i uderzyła go pochodnią po prostu. Tylko... Też może nie trzeba będzie robić pochodni. Okej, dobra. To jest bardzo dobry pomysł, żeby odciągać je pojedynczo. I walić po prostu pochodnią. Don't! Zabij go! No mnie po prostu zaraz weźmie. Druga? O fuck. Kiedy mówiłam, że chcę pajęczycę, nie miałam na myśli tego. Muszę troszeczkę ostrożniej z życzeniami, widzę. Dobra, bierzemy to raz. Tutaj szybko. Bierzemy to. Dwa. Błagam, nie, nie zbliżajcie się do mnie. Ja chcę tylko pozbierać te rzeczy. Zrobię sobie pochodnie i będę napinkalać pochodnią, po prostu. Zjedz, zjedz, pochodnia. Odłóż. I lecimy. Jeszcze wezmę raz sobie na kolejną pochodnię. No zbieraj to, zbieraj to. Po prostu, żeby mieć. Ale ja się zaraz zacznę palić. Bo to jest lato, halo. Aż meteoryty będą latać czy coś, nie wiadomo. Ja nie wiem, co to będzie. Armagedon wiedzie. No. Któryś idzie za mną? Bardzo się cieszę. Chodźcie, chodźcie, wszystkie za mną. Tutaj gdzieś, ojej. F, już. O, tak, może któregoś podpalę? Nie podpaliłam. Ja jestem pełna bez sensu po prostu, bo moje rzeczy utknęły tam. Wracam do domu, wiecie?
Na razie wracam do domu. Muszę chociaż sobie zrobić takie, wiecie, żeby przetrwać to, wiecie, kurde, ognisko zimowe. I wypadałoby iść szybko spać. To już cokolwiek w mojej tej zostało. Bazie. Hmm. Co, co mi przyszło do głowy, żeby robić jakiś content kuźwa rozrywkowy? Ech, ja naprawdę mam nierówno w czubie. Czasami, często, zazwyczaj. Dobra. O, klopsy. Dzięki. To jest tak, to schować, to zjemy, wiecie co, jak wstanę. To jest pytanie za sto punktów. Ognicho to lodowe. Czekajcie. Nie, nie zbieraj trawy, tylko idź do lodowego ognicha. To potrzebuję dwóch. Kuźwa cztery. Złota cztery. Ja nie wiem, czy ja, czy ja tyle będę mieć. Hmm, cztery złota, halo? O, no spokojnie. Z palcem w nosie. Ale wiecie, czego nie będę mieć? Rozpałki. E, dobra, chodź tu. No i paliwo raz, dwa. I tak. No tak. Czy wy to widzicie? To, co widzę ja? Nawet nie mogę się położyć spać. Ja pizgam. Po prostu nie. Nie mogę tym podpalić, kuźwa, czegoś? Jak ja teraz pójdę zregenerować życie i mózg, co? Nie mogę, po prostu nie mogę. Co ja narobiłam? Dobra, nieważne, ja sobie poczekam do końca nocy. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. Do usłyszenia w następnych niebawem. W zmaganiu moim z... z czymkolwiek to jest. I z moim mózgiem będziemy walczyć, tak coś czuję. No nic. Do następnego. Cześć.